Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.9 moda, który się nazywa Storage Drawers i dodaje nam takie pojemniki, szafki, czy jak to nazwać, w których możemy przechowywać nasze itemy i możemy je ładnie filtrować i tak dalej, i tak dalej. Także co trzeba zrobić? Trzeba pobrać dwa pliki z internetu. Oczywiście zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie www.aniapg.pl znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft albo według kategorii, albo alfabetycznie i po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na www.aniapg.pl, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i Storage Drawers pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę, jesteśmy na stronie opisowej. Tutaj mamy napisane, jak mamy używać tego, co tam znajdziemy w tym modzie. No i tutaj są takie różne jeszcze różności. No ale nas interesuje przede wszystkim pobranie pliku, zatem klikamy na zakładkę Files. Jesteśmy przeniesieni na taką stronę, gdzie szukamy wersji. Znajdujemy wersję Minecraft 1.9. Jak widzicie, tutaj już są poprzednie wersje, więc znajdujemy najświeższą, że tak powiem, czyli tą, która jest najwyżej, zawsze na górze, najnowszą. Zatem mamy ją tutaj, czyli mamy tutaj, klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy ten plik. Po czym przechodzimy na kolejną stronę, do której link jest również w opisie do filmiku. I tutaj mamy właśnie bardzo krótki opis do drugiego naszego pliku. No, nas interesuje pobranie, zatem klikamy na Files. Jesteśmy przeniesieni na taką stronę, gdzie ta sama sytuacja, szukamy wersji 1.9. Tu jest wcześniejsza, więc szukamy najświeższej i klikamy na strzałeczkę z Download File i stąd pobieramy drugi plik. Ok, jak mamy pobrane, możemy zainstalować. No i do zainstalowania tego moda, oprócz tych dwóch plików, potrzebne są nam jeszcze minimum launcher Minecraft i Forge na wersję 1.9. Jeżeli jeszcze nie macie zainstalowanego Forge'a na wersję 1.9, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty 829. A jeżeli macie wersję non premium Minecrafta i nie macie launchera, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty 636. Potem wróćcie do filmiku 829 i zainstalujcie Forge'a na wersję 1.9. I uwaga, w filmiku 829 ja instaluję Forge'a z końcówką 1767, ale wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo jak pokazuję w filmiku wersję najnowszą, a najlepiej, jeżeli już jest, to wersję rekomendowaną. W momencie, kiedy nagrywam ten filmik, nie ma jeszcze wersji rekomendowanej, a najnowsza ma numer końcówki 1816 i właśnie na taką wersję będę instalować tego moda. Ok, co musimy zrobić, żeby zainstalować? Otóż musimy wejść do folderu %appdata% przez roaming. Musimy znaleźć folder .minecraft, w którym już mamy zainstalowanego Forge'a na wersję 1.9 i ten folder .minecraft musimy sobie gdzieś skopiować, żeby mieć do czego wrócić w razie, gdyby nam się nie udała instalacja. Pamiętajcie o kopiowaniu tego foldera przed każdą zmianą. Ok, jak już mamy skopiowany, to możemy instalować. No i co robimy? Wchodzimy do folderu .minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy nasze dwa pobrane pliki do folderu mods. Raz i dwa. Mamy je tutaj w folderze mods. Zamykamy, jest zainstalowane. Uruchamiamy launcher, no i czekamy, aż się wszystko pootwiera. Tak jak wspomniałam, mam wybrany profil z Forge'em z końcówką 1816. Tutaj też to jest. Klikamy play, no i czekamy dalej. Czekamy, czekamy, aż się tutaj nam za moment, o, już się pojawia strona z logo Mojanga. Forge nam tutaj pracuje. Uruchamia nam wszystkie mody, które tam widzieliście w moim folderze mods. Jeszcze moment, jeszcze moment. No i jest. Ostrzeżenie, że Forge jest w wersji beta, nie ma jeszcze wersji rekomendowanej, zatem coś się może stać znienacka. Także miejcie to pod swoją uwagą i pamiętajcie o kopiowaniu foldera .minecraft, żeby mieć do czego wrócić, gdyby coś się zepsuło. Ok, wchodzimy w mods i cóż my tu mamy? Mamy jeden plik, mamy drugi plik, gotowe. Wchodzimy w tryb jednoosobowy i gramy w naszym wybranym świecie.
Czekamy, już jest. Ok, wszystko nam się tu ładnie otwiera. No tak, sprawdzałam przedtem i zostało mi tutaj jedno. No dobrze, to zaraz dojdziemy do tego, co to jest. Wchodzimy w E jak ekwipunek. Klikamy sobie tutaj do tyłu i tutaj mamy różne właśnie rzeczy, które są z tego moda. Zaczynają się tutaj i to jest Basic Drawer, nie wiem, trzyma 32 stowów, czyli staków na szufladę, czyli wiemy, że tutaj do tego się zmieści 32 staki czegoś. Robi się to w ten sposób, że trzymam nad tym strzałkę, klikam R jak robak, skrzynia i deski, różnego rodzaju deski. Potem jest taki kolejny, ten trzyma 16 staków na szufladę i się go robi w ten sposób, że ma dwie skrzynie i deski. I tu jest jeszcze kolejny, ten z kolei trzyma 8 staków na szufladę. Robi się go w ten sposób, że 4 skrzynie i deski. Czyli jak widzicie, nie zachowuje się tutaj w takiej szufladzie, no to jest szuflada, o, w takiej szufladzie, szafce nie zachowuje się więcej materiałów niż w naszym ekwipunku, bo w naszym ekwipunku się mieści, a nie, w naszym ekwipunku się mieści 27, a tutaj 32. Nie, 27, 28, 9, 30, raz, 2, 3, 4, 5, 36, a tutaj 32. <clears throat> Ale z kolei są tutaj jeszcze upgrade'y, które nam powiększają to wszystko i upgrade'y się robi tak, że ten na przykład, który powiększa dwa razy nasze skrzynki, nasze szuflady, to się robi w ten sposób, że szablon ulepszenia, trochę żelaza, trochę patyków, no i wtedy mamy już większą. I tutaj jest jeszcze szablon, który pokazuje prawie pełny skład. To jest dobry szablon, robi się go w ten sposób. Komparatory 2 i redstone. I on jest też fajny, ponieważ nam pokazuje, że niedługo się zapełni nasza szuflada, skrzynka. Ok, czyli weźmy sobie raz, dwa, trzy takie. Weźmy sobie taki jeden. No i weźmy sobie właśnie, to już mi tam stoi, zatem nie muszę, to i to.
Nie wiem, dlaczego mi to nie zniknęło tutaj, skoro prosiłam bardzo ładnie, żeby mi to zniknęło. Dobra, stawiamy sobie. Jak widzicie, to jest jedna szuflada. Tutaj są dwie szufladki, a tutaj są cztery szufladki. Do tego możemy sobie wsadzić na przykład takie różne różności. Co tutaj mamy? Co to jest? Prażony owoc refrenu. Wow. Nasiona buraka. Wow. Fajnie. Więc tak, tutaj możemy z tego, co pamiętam, wsadzić 32 staki. Zatem wrzućmy sobie... A, to nie działa. To nie działa, jest zepsute, bo to właśnie było wyrzucone, to jest jakaś pozostałość. Zatem zaraz tu sobie wsadzimy nowy. Ten wyrzucimy. Tu wsadzimy nowy. O, ma szufladkę, ma tutaj okienko, dziurkę do chwytania, szufladkę, Boże, klameczkę, jak to się nazywa? Uchwyt, o! <laughs> Dobra, wsadzamy tutaj, prawym przyciskiem myszy wsadzamy cały stak i 4 wsadziliśmy staki. Niestety nie wiemy, czy to jest dużo, czy mało. Jak klikniemy na to prawym przyciskiem myszy, to nic nam to nie mówi. Zatem kliknijmy shiftem z prawym przyciskiem myszy. O, i się tutaj dowiemy, co tu mamy, że mamy 256 sztuk i tutaj możemy wsadzić te upgrade'y. Ok, ale upgrade'y jeszcze przejdziemy do upgrade'ów. Tutaj wsadzamy sobie prismaryny. Tu moją czapkę wsadzimy. O. I tutaj coś też możemy sobie wsadzić króliki, owoce jakieś i te. Ups, wyleciało. Dobra, już mamy. To sobie tutaj wsadzimy do tej szufladki to. To sobie wsadzimy do tej szufladki. Także jak widzicie, możemy sobie tutaj ładny porządek zrobić w naszych szufladach, poustawiać to ładnie w domku, żeby to fajnie wyglądało. No i też jak klikniemy na to shiftem i prawym przyciskiem myszy, to widzimy, ile tego mamy tutaj wewnątrz. No ale jeszcze przejdźmy do tego właśnie upgrade'u. Ten upgrade, jeżeli klikniemy prawym przyciskiem myszy na skrzynkę, to nam dodaje właśnie coś takiego, co tutaj jest na dole i to nam pokazuje, tu jest czerwona czerwony kolorek, że jest prawie, prawie pusty, tylko tyle nam tu zajmuje miejsca. Tu klikamy na tą skrzynkę z prawym przyciskiem myszy. O, tu już widzimy, że ten już jest troszeczkę zapełniony, to czerwone jest trochę większe, a ten jest jeszcze całkiem pusty. Tu klikamy znowu prawym przyciskiem myszy na to i proszę bardzo, tutaj już mamy dosyć sporo zapełnionych, także widać, ile jeszcze mamy miejsca. No i jak shiftem i prawym przyciskiem myszy klikniemy na skrzynkę, no to widzimy, co w niej jest i ile jest sztuk i jakie jest ulepszenie. No i teraz sobie dodamy, tutaj mogą być po 16 staków na skrzynkę, więc dodamy sobie tutaj jeszcze to i już teraz nam się zmieści po 32 staki, tak, po 32 staki na szufladę, Boże, na skrzynkę, na szufladę. Zatem wychodzimy z tego i jak widzicie, zmniejszył nam się tutaj czerwony paseczek. Jeszcze raz to zrobimy, zabierzemy to. Jak widzicie, teraz jest większy, czyli jest mniej miejsca wolnego. I jak dodamy właśnie ten upgrade, gdzie on jest, gdzie ja go wsadziłam? Tutaj. Jak dodamy ten upgrade, to nam się właśnie zmniejszy, czyli jest więcej miejsca. Ok, czyli jak widzicie, mod działa, to ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. <clears throat> Oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg.pl, no i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał, także tymczasem trzymajcie się, pa pa!
L L L L L L L L L.